Cześć! Witam Cię serdecznie już w drugim odcinku tej nowej serii odnośnie błędów, które ludzie popełniają przy odburzaniu. Jednak ten odcinek jeszcze będzie się bardzo tyczył tego pierwszego, a to z tego względu, że zauważyłem po komentarzach, że wiele osób nie zrozumiało, co miałem na myśli. Więc jakim prawem powiedziałem, czy napisałem tam później, że ludzie obojętnie ile lat mają zaburzenia lękowe, to nie jest to istotne i tak mogą z tego wyjść. Tak więc postanowiłem, że by to troszkę rozwiać, by to troszkę lepiej objaśnić, wesprę się tym oto słownikiem. To jest słownik oksfordzki yy, terminów psychologicznych. Zresztą tutaj jak to nagranie sobie włączyłeś lub włączyłaś, to tam też było y, zdjęcie właśnie z tego, co teraz chcę Ci przeczytać odnośnie zaburzenia lękowego i czym jest sam lęk. Według tego słownika. Tak więc anxiety, a state of uneasiness accompanied by dysphoria and somatic signs and symptoms of tension focused on apprehension of possible failure, misfortune or danger. Czyli co to oznacza? Po polsku to oznacza, że jest to stan niepokoju, który jest wsparty dysforią i somatycznymi objawami, tak? Spowodowany według tego słownika możliwością porażki, niepowodzenia lub zagrożenia. Tak więc już sam ten słownik pokazuje, że tak naprawdę zaburzenia lękowe są wywołane tym, że człowiek uważa, że coś się stanie, tak? Albo w kwestii zagrożenia, albo w kwestii niepowodzenia, albo w kwestii porażki lub jakiegoś nieszczęścia. Tak więc jak to się ma do zaburzeń lękowych? Ponieważ to, co teraz Ci prze, przeczytałem, to jest samo anxiety w sobie, czyli sam stan, stan lękowy, a tutaj już przy okazji można by poruszyć kwestię drugą, którą są zaburzenia lękowe, bo często ludzie też się mnie pytają, czy O C D jest zaburzeniem lękowym, czy fobia jest zaburzeniem lękowym, czy to jest wszystko co innego. Tak więc również według tego słownika, jak zresztą pewnie już widziałeś w Na tym zdjęciu, gdy kliknąłeś w ten, w ten, w ten film, to tutaj według oksfordzkiego słownika to jest a class of mental disorders in which anxiety features prominently, see acute stress disorder, agoraphobia, generalized anxiety disorder, obsessive compulsive di- disorder, overanxious disorder, panic disorder, post-traumatic stress disorder, prolonged duress stress disorder, separation anxiety disorder, social phobia, specific phobia. Tak więc już nawet jeżeli ktoś nie zna języka angielskiego, to już pewnie można było wychwycić, że było tam sporo słów fobia, sporo słów y, związanych z social, tak, czyli z czymś, co jest społeczne, więc reasumując, tak, zaburzenia lękowe to każdy stan, który jest dedykowany jakby lękiem, czyli wszelkie fobie, wszelkie mm, zaburzenia lękowe na podstawie myśli, na podstawie nadawania wartości właśnie myślom czy emocjom, jak to się dzieje właśnie przy O C D, czyli właśnie tym nerwicy natręctw, to jest chyba tak po, po polsku. Więc wszelkie stany, które opierają się o lęk, właśnie są zaburzeniem lękowym. Mają z tym związek. Tak więc mam nadzieję, że to już troszkę rozjaśniło Wam te, te kwestie. A teraz wróćmy do meritum, że tak powiem, tego nagrania, czyli jak to jest, że ludzie, którzy w czymś tkwią latami, przez długie, długie lata, to nie ma to wpływu jakby na to, yy, czy oni się mogą odburzyć, czy też nie. Otóż dlatego tak mówię, ponieważ często jest tak, i to pokazało nam właśnie nasze forum zaburzeni kropka p l, że ludzie, którzy tkwili latami w danym stanie lękowym przez lata, często powodowane to było tym, że brakowało im wiedzy. Nie wiedzieli, o co w tym chodzi. Nie rozumieli, że tak naprawdę sabotują swoje starania. Właśnie na podstawie tego yy, chciałem stworzyć też tą, tą serię, żeby ludzie, którzy tkwią latami w zaburzeniu lękowym, mogli jakby zobaczyć, jakie błędy może popełniają, które utrzymują ich w tym, w tym stanie. Więc to oburzenie całe, które było w tym pierwszym odcinku, myślę, że to też sporo wynikało z niezrozumienia intencji mojej, jeśli chodzi o tą serię. Bo ja chciałem, żeby ludzie właśnie, którzy tkwią w czymś przez lata, którzy się z czymś znaczy którzy borykają się z lękiem przez długi, długi czas, mogli zobaczyć, że tak naprawdę być może popełniają któryś z tych błędów i to sprawia, że dalej tkwią w zaburzeniu lękowym, ponieważ to wykazało nasze forum, gdzie osoby, które tkwiły po dwadzieścia lat, po dziesięć lat, piętnaście lat, w wieku pięćdziesiąt lat, sześćdziesiąt lat, czterdzieści lat plus, widziały postępy i zmiany w ich nastawieniu i podejściu do lęku, gdy przestały cały czas mm, opierać się o ten lęk, tak? Czyli gdy w końcu wyszły naprzeciw mu. Czyli to, o czym są te wszystkie serie nasze, odburzanie według Tiwowika, to, o czym mówię w pogadankach, więc tak jak napisałem pod pierwszym filmem, ta seria jest czymś, co ma iść troszkę dalej, tak? Ponieważ ona zwraca uwagę na błędy, które popełniamy jako ludzie w zaburzeniu lękowym i wcale nie uważam, że ja też, że ja ich nie popełniałem. Oczywiście ja też, po, po, ja, ja też popełniałem pewne błędy, o których Wam powiem w tej serii. Tak więc chciałbym, żeby ta sprawa była już jasna, żebyście nie uważali, że ja tutaj będę komuś wytykał błędy, tylko mówię Wam o tym, co potencjalnie możecie robić, co przedłuża Wasz stan w zaburzeniu lękowym. O tym jest ta seria, żeby pomóc tym osobom, które jeszcze przez długi, długi czas tkwią w, w zaburzeniu, uważają, że wszystko już robią, a okazuje się, że jednak coś jest y, niezrozumiane może, albo gdzieś jest nadal jakieś unikanie, albo gdzieś jest jakieś błędne przekonanie u, u tych osób, co sprawia, że dalej tkwią w zaburzeniu lękowym. Tak więc powracając, bo ja to mam, mam jak zwykle w zwyczaju troszkę wybiec poza temat, <laughs> a to nagranie jest właśnie o tym, dlaczego ludzie mm, tkwiący przez lata w zaburzeniu lękowym mogą nadal z niego wyjść i w sumie te lata często nie mają znaczenia w kwestii wychodzenia z zaburzenia lękowego. Więc może roz, rozpocznę od tego, w czym lata mają z, y, znaczenie. Znaczenie mają w tym, że takie osoby mogą już być zniechęcone, mogą już być zrezygnowane, mogą już mieć dosyć tego stanu, przez to, że próbowały wielu różnych rzeczy, na przykład różne terapie, różne metody niekonwencjonalne, różne, nie wiem, książki może, jakieś kursy, jednak nadal nie została zro- Jednak nadal często nie została zrozumiana najważniejsza rzecz, czyli to, żeby nie bać się bać, czym jest lęk, czym jest emocja, czym jest myśl. No więc to nie dało skutku, dlatego że te osoby cały czas wkręcały się w coraz to nowsze, inne myśli, inne emocje, inne objawy somatyczne, nakręcały się później samym tym faktem, że dany objaw przyszedł, że choroba, prawda, choroba się pogarsza i to wszystko powoduje, że człowiek cały czas tkwi w kole lękowym. To nieistotne, że ty teraz uważasz, że a, to było tyle, tyle lat, to już na pewno z tego nie wyjdę, bo ja przecież wszystkiego próbowałem. Wszystkiego, co tylko można. Właśnie to pokazuje taki gość jak chociażby Paul David. Gość, który był w tym dziesięć lat, w różnych takich stanach, w derealizacji, depersonalizacji też był, w zaburzeniach lękowych także, więc on swoją książką dał świadectwo na to, że tak naprawdę możesz w czymś tkwić latami, jeżeli nie rozumiesz całego tego sensu i po co coś robisz, co na czym się opiera, czyli właśnie to jest to, co my wspólnie z Wiktorem zawsze chcieliśmy przekazywać ludziom, żeby oni rozumieli, co jest czym, bo wtedy właśnie wchodzi świadome rozumienie, ale przede wszystkim emocjonalne. Rozumienie emocjonalne sprawia, że wtedy człowiek jest w stanie zrozumieć, gdzie popełnia błąd i dlaczego. Bo jeżeli nie znamy naszego dlaczego, to skąd ty masz wiedzieć, co robisz źle, prawda? Gdzie jest ten błąd? W czym jest problem? I wtedy właśnie takie osoby uważają, że wszystko robią dobrze, a zaburzenie mają, bo urodzili się z nim, albo bo to jest choroba, albo bo, nie wiem, bo tak bardzo się ktoś stara, a nie ma efektów, bo to jest jakaś kwestia biologiczna, bo taki jest ich charakter, bo, a może bo taka jest ich osobowość. Zobacz, ile można zrobić sobie bo. Ile można sobie zrobić powodów potencjalnych według nas, żeby tylko usprawiedliwić jakby to, że no coś tu nie wychodzi. Więc tak naprawdę to nie jest żadna słabość. To kompletnie nie jest żadna słabość, jeżeli ty przez lata w czymś tkwisz, a nie rozumiesz, na czym to się wszystko opiera. Po to powstał ten kanał, żeby właśnie wam pomóc to zrozumieć, zobaczyć w swoim życiu, żebyście nie ufali znowu kolejnej osobie jak ja na słowo. Bo ja tak mówię, bo ja tam to miałem rok, to przecież co to tam jest, albo bo ktoś tam to, to miał, czy ktoś tam tego nie miał, ale daje same teoretyczne kwestie i ty w to wiesz, bo tak jest i tyle. Nie.
Ja Wam zawsze mówię i zawsze to powtarzam, nie ufaj mi na słowo. Sprawdź to, co mówię, sprawdź w swoim życiu. Tylko właśnie wykaż tą odwagę, żeby sobie na to pozwolić. Wykaż tą odwagę dla samego siebie. Nie robisz tego dla mnie, dla nikogo innego. Tylko dla samego siebie. Żeby po takim długim czasie, bo kieruję te słowa właśnie do tych osób, które przez długi, długi czas tkwią w, zaburz- tkwią w zaburzeniach lękowych, byś właśnie po takim długim czasie w końcu wyszedł na powierzchnię, że tak powiem, i przestał się ograniczać swoimi obawami, bo to wcale nie chodzi o to, że na przykład ty wszystko robisz, tak? Czyli ty wychodzisz do ludzi, ty przełamujesz swoje lęki, ty uważasz, że to jest cała ta praca. Otóż cała ta główna praca to jest tutaj. To jest to, co ty myślisz o tym, co ty robisz. Czyli przykładowo, czy ty wychodzisz tylko po to, żeby jakby uciec od tego stanu, od tego samopoczucia i później się frustrujesz na to, że on dalej jest, że jak to jest, przecież ja się staram, ja wychodzę. Jakie jest twoje nastawienie, jakie jest twoje podejście do tych objawów, do zaburzenia lękowego samego w sobie? To jest istotne, ponieważ z jakim nastawieniem ty wychodzisz z tego domu, z jakim nastawieniem ty działasz. Jeżeli ty działasz z takim nastawieniem, że muszę od tego uciec, muszę gdzieś wyjść, zająć się czymś, czym, czymkolwiek innym, żeby tylko o tym nie myśleć, żeby tego nie czuć, żeby to, po, żeby to poszło, to automatycznie nadajesz temu ogromną wartość, że to jest bardzo ważne w twoim życiu i to ma prawo dalej być, bo ty przekonujesz jakby samego siebie, że ten lęk jest istotny, że to, co, co ty teraz czujesz, jest czymś, przed czym ty uciekasz. Więc jeżeli my uciekamy przed własnymi emocjami i myślami, to powiedz mi, jakim cudem ty masz nie odczuwać lęku, skoro ty cały czas uciekasz od siebie? Widzisz, to jest kolejny błąd, ale tą kwestię poruszę szerzej na, w innym nagraniu. Myślę, że na z tej serii. Chciałbym tylko, żebyś zrozumiał, drogi słuchaczu, że ja tutaj nie, nie atakuję Ciebie, nie dyskredytuję Ciebie, nie chcę dla Ciebie w żaden sposób źle. Chcę tylko Ci uświadomić pewne rzeczy, które być może robisz, być może nie robisz, ale po prostu będziesz miał coś do przemyślenia. Czy robię ten błąd, czy robię tą kwestię, czy nie robię i wtedy możesz sobie szukać dalej. Jaki jest powód, że Ty dalej tkwisz w zaburzeniu lękowym? Nawet zadaj sobie sam, sama to pytanie. Weź kartkę, weź długopis i napisz sobie, jaki jest powód, że ja dalej tkwię w tym zaburzeniu lękowym? Co ja robię źle? Moim zdaniem, czyli Twoim zdaniem, Co ty robisz źle, twoim zdaniem? Napisz to sobie i zobaczysz wtedy, czy, czy coś ci przyjdzie do głowy, czy faktycznie nie zauważysz pewnych nie, nieprawidłowości w swoim zachowaniu wobec jakiejś sytuacji, czy w swoich myślach, w swoim postrzeganiu jakiejś kwestii. I zapamiętaj również to, że mówiąc o tym, że czas nie gra roli, że tak naprawdę kwestia tego, jak długo tkwisz w zaburzeniu lękowym jest nieistotna, tyczy się to tego, że ty możesz w każdej chwili wyjść z tego zaburzenia, jeżeli tylko zmienisz działanie. Przestaniesz ciągle karmić swój lęk, przestaniesz ciągle tkwić w takiej jakby kulturze, kulturze nerwicowca, czyli to, o czym wspominałem wcześniej, wyjdziesz bardziej do swojego życia wewnętrznego. Czyli właśnie to, o czym Ci wspomniałem wcześniej, żebyś nie siedział cały czas w tych objawach, w tym zaburzeniu, cały czas jakby, wiesz, za, zataczał takie pętle wokół siebie, tylko zastanowił się nad tym, jak to się wszystko rozpoczęło i dlaczego to dalej trwa. Bo to właśnie jest taki sposób troszkę autoterapii, ale jest on bardzo istotny, ponieważ każdy, każdy z nas ma inny powód, prawda? Jak idziesz do psychologa czy do terapeuty, to również mówisz mu o tym, co się wydarzyło wcześniej, tak? Co twoim zdaniem mogło mieć na to wpływ. Zrób sobie to sam ze sobą, bo to tak naprawdę ty jesteś swoim panem swojego życia. Ktoś ci tylko może pomóc, wesprzeć, ale to ty sam, sama musisz zrozumieć ten powód. Czy, po, czy pomoże ci w tym terapeuta, psycholog, konsultant, ktokolwiek, czy ktoś z grupy, czy ktoś z forum, czy książki, to kompletnie jest nieistotne. Ważne jest to, żebyś to ty sam, sama zrozumiała swój powód. Dlaczego ja mam zaburzenie lękowe? Jak to masz, to wtedy już masz najważniejszą rzecz. Zrozumienie emocji, zrozumienie emocjonalne. Co ja zrobiłem, że jestem w stanie lękowym, co ja robię, że ten stan dalej się utrzymuje. I właśnie to można zrobić, rozumiejąc te mechanizmy, to o czym wspominaliśmy przez ten cały kanał, i na tej podstawie jesteś w stanie w końcu zrozumieć, co się z tobą dzieje i co robisz nie tak. Tego Ci serdecznie życzę. To był taki odcinek, w którym chciałem troszkę wytłumaczyć Ci, o co tutaj chodzi, że, że ludzie obojętnie ile mają lat, zaburzenie lękowe, mogą z niego wyjść i że lata nie mają znaczenia. Jeszcze mi teraz coś przyszło do głowy, bo jak wiesz, ja te na, nagranie robię bardzo spontanicznie, nie mam żadnej kartki, więc teraz akurat mi jeszcze do głowy coś przyszło. Mianowicie fakt, że Osoby, które tkwią w czymś latami, często łączą swoje zachowania przez sytuacje z przeszłości, na przykład jakieś patologie, jakieś trudne sytuacje w związku, w rodzinie, jakieś właśnie bicia, jakieś poniżania, choroby, cokolwiek, tak? Czyli wszystko to, co miało wpływ na to, jaką teraz mają osobowość, łączą to od razu z tym, że zaburzenie lękowe jest jakby częścią tego, że to jest tego część. A fakt jest taki, że zaburzenie lękowe jest efektem. Więc jeżeli pracujecie nad przeszłością, nad tym, co się stało, yy, nad patologiami, które były, nad swoją osobowością, to nie łączcie tego, proszę, znaczy to proszę, dla was samych, <laughs> to wam przyjdzie po, po prostu z korzyścią, nie łączcie tego z zaburzeniem, ponieważ zaburzenie lękowe to jest patologiczny lęk. To jest to, że jeżeli ty przez jakieś sytuacje w przeszłości nakręciłeś się na coś, masz jakieś błędne przekonanie, na przykład odnośnie ludzi, tak, że bo zostałeś skrzywdzony lub skrzywdzona przez mężczyzn, czy kobiety, czy dzieci, czy jakiekolwiek, czy jakichkolwiek ludzi i już podpinasz to pod różne sytuacje w życiu i uważasz, że ludzie są B, że ich się trzeba bać, to jest to zaburzenie, to ten, ten, ten cały lęk jest efektem twojego nastawienia, które zostało zmanipulowane przez twoją przeszłość. To jest bardzo ważne i z tego sobie warto zdawać sprawę, bo wtedy zaburzenie lękowe jest postrzegane takie jak właśnie to, czym jest. A jest, nawet według tego słownika, yy, żebym nie pomieszał czegoś, <laughs> jest to właśnie myślenie o tym, o jakimkolwiek potencjalnym zagrożeniu, porażce czy nieszczęściu. Czyli cały czas tkwienie w iluzji lękowej. Cały czas banie się czegoś, co nie wystąpiło. Tak więc zdawaj sobie z tego sprawę. I tylko w takim stopniu, tylko na tej płaszczyźnie lata mają, y, mają, lata mają znaczenie. Ponieważ mając szeroki bagaż doświadczeń różnych w przeszłości, twój, twoja osobowość, jakby twoje podejście do wielu różnych kwestii wywołuje lęk. Ponieważ tak myślisz o ludziach, o O różnych sytuacjach, o związkach, o dzieciach, o czymkolwiek. Jeżeli miałeś lub miałaś takie zdarzenia w przy-, przeszłości, to automatycznie będziesz podpinać lęk pod tę sytuację. Ale tutaj to, to nie jest kwestia samego zaburzenia lękowego w sobie, tylko to jest kwestia tego, że to jest efektem Twoich błędnych przekonań. I to warto jest sobie przepracować na psychoterapiach, na właśnie takich różnych miejscach, gdzie masz tą drugą osobę, masz to wsparcie, by zrozumieć lepiej siebie. Więc pod tym względem lata mają znaczenie. I tutaj nie odbieram temu, nie dyskredytuję tego w żaden sposób. Ale będę uparcie stał przy tym, że z zaburzenia lękowego można wyjść niezależnie w jakim jesteś wieku, niezależnie ile twoje zaburzenie lękowe już trwa, bo to jest tylko kwestia przecięcia trwania w iluzji. To jest najważniejsza rzecz. Przecięcie trwania w iluzji. Pozwolenie sobie na odwagę, czyli działanie pomimo lęku. To, że ty się czegoś boisz, to, że ty masz jakieś błędne przekonanie odnośnie jakiejś sytuacji, których chcesz z tego powodu unikać, to jest ludzkie, to jest normalne i to jest właśnie ten efekt Twoich przeżyć, tej przeszłości, tych lat w różnym stanie. Ale Twoją decyzją jest zawsze to, co Ty chcesz. I to jest zawsze Twoja decyzja, co to jest Twoja siła. Więc nie mów mi proszę, że Ty nie możesz wyjść, Ty nie możesz się przełamać, nie możesz przejść dalej. O przełamaniu i właśnie o poszerzaniu strefy komfortu będzie kolejne, kolejne z tych nagrań. Jednak już teraz Ci powiem, że musisz poczuć się źle, żeby poczuć się dobrze. Musisz, musisz przyzwyczaić się do kwestii negatywnej, by poczuć pozytywną, ponieważ to jest proces. Jeżeli jest mowa o strefie komfortu, to zawsze tyczy się to poszerzania strefy komfortu, przełamywania się. Te słowa yy, tak brzmią nie bez powodu. Tych słów używamy również, mówiąc o poszerzaniu strefy komfortu, bo one oddają pewien sens. I o tym porozmawiamy sobie w kolejnym z nagrań. Teraz tylko bym Cię bardzo prosił o to, żeby się nie dołować tym, że to już trwa lata, żeby się nie dołować tym, że jesteś w zaburzeniu lękowym, tylko wręcz przeciwnie, wyciągaj z tego wnioski, szukaj swoich właśnie, dlaczego ja w tym dalej tkwię, szukaj tych przyczyn. Mam nadzieję, że, te, że ta seria Ci w tym pomoże i działaj w swoim życiu, bo cały czas masz czas, że tak powiem, dopóki żyjesz, masz czas.
na wyjście z tego. Tak więc tego Ci z całego serca życzę. Troszkę nagranko wyszło dłuższe, miało być piętnaście minut, ale no, temat był dosyć istotny i ważny dłuższej pogadanki. Tak więc wszystkiego dobrego, powodzenia i do usłyszenia w kolejnym z nagrań. Dziękuję Ci bardzo. Na razie, cześć.